Cześć, ja nazywam się Pater, a to jest nowy dashboard do Xbox One. Jak możemy tutaj zobaczyć, mamy tutaj społeczności. Nowość, jaka się pojawiła. Wcześniej to było, y, takie społeczności mieliśmy w wiadomościach. Tutaj mamy, co nasi znajomi robią. Następnie mamy tutaj gry. Y, gry to już nie mamy takiej jakby aplikacji, że wchodzimy i tam mamy gry, tylko mamy to tak jakby na ekranie startowym wszystko. Tak samo z aplikacjami. Jak możemy zobaczyć, aplikacje mamy też na ekranie startowym. Po wyciśnięciu jakiejś aplikacji mamy, yy, przechodzimy do sklepu. Tutaj jak widać teraz mamy mm, przypięcia. Przypięcia zostały zrobione nie tak jak było do tej pory ostatnio po lewej stronie, tylko na samym dole teraz są. Na, teraz jak można zobaczyć, mamy grupy, które było yy, jako beta dla posiadaczy preview yy, dla Xbox One. Wiadomości, wszystkie ustawienia. Yy, W konsoli też się zmieniło to, że na przypięcia mamy, jak wybieramy, mamy po lewej stronie, a jak wybierzemy dane przypięcie, to mamy po prawej. Ustawienia też przeszły trochę zmian, bo na przykład yy, tutaj akurat w konto nie mamy żadnych praktycznie zmian. W personalizacji też nie mamy żadnych zmian. Tutaj akurat y, jeszcze możemy zobaczyć, jakie są wersje kolorystyczne, ale to y, nic się nie zmieniło, jest to samo. Sieć, sieć jest bez zmian, system jest bez zmian. Yy, można sobie przywrócić ustawienia fabryczne, stan ostatniej aktualizacji zobaczyć, ale to raczej było. Zarządzanie magazynem y, pamięci, to mamy zarządzanie magazynem pamięci do Xboxa trzysta sześćdziesiąt, bo jak wiadomo konsola jest wstecznie kompatybilna, i do Xboxa One. Z takich jeszcze nowości, co tu doszło, dyski Blu-ray to jest standard, co teraz mamy. T V, T V jak wiadomo u nas w Polsce nie działa tak za bardzo. I teraz mamy taką specjalną aplikację do mapowania przycisków w padzie. Można sobie zmienić drążki, że będzie lewy odpowiadał za prawy, prawy za lewy. Można sobie ustawić, że drążek, jak przy lewy drążek na przykład w górę damy, to będzie na przykład A, w dół to B, lewy bumper na przykład, prawy bumper, do wyboru, do koloru. Takie rzeczy już powinny być dawno moim zdaniem, bo niektórzy wolą sobie poprzestawiać, jak mają jakieś tam, teraz wyjdzie Pro Control, jest już Pro Controller, to takie rzeczy powinny być właśnie podkonfigurowanie tego kontrolera. Do tej pory yy, fakt, nie było tego kontrolera, ale i też nie było takiej opcji. Nawet przy zwykłym padzie by się przydała taka opcja. W ustawieniach yy, to by było na tyle, bo tu więcej już yy, nic takiego nie ma ciekawego. Magazynowanie. Właśnie, teraz widać właśnie magazynowanie. Yy, można wyczyścić pamięć yy, Xboxa trzysta sześćdziesiąt i Xbox One. Kolejną taką mm, ciekawostką, tutaj jeszcze pozamykam aplikację i taką mm, ciekawostką jeszcze z tego jest taki boczny pasek. Mm, nie musimy już wchodzić na znajomych, tylko wystarczy, że weźmiemy do lewej strony, przeciągniemy mm, drążek na padzie. Mm, z takich jeszcze nowości to na pulpicie dodano opcję mm, D V R z gier, czyli nasze nagrania. Bezpośrednio możemy szybko wejść, zobaczyć, co znajomi udostępnili, co my udostępniliśmy, jakie mamy nagrania. I z takich nowości dla nowego dashboardu to by było na tyle. Jeszcze jest, można powiedzieć, że jest nowa przeglądarka Microsoft Edge, znana z Windowsa dziesięć i nadchodzą-, w nadchodzących już Windows Mobile dziesięć też będzie. Możemy sobie wpisywać jakieś tam rzeczy. Ona jest, korzysta z Binga, jak wiadomo, Bing w Polsce przynajmniej nie jest tak dobry i co byśmy nie wpisali, proszę zobaczyć w tym przypadku, wpisuję nazwę swojego bloga i no jak wiadomo nie wyszukało. Wyszukało jakieś coś, co nie powinno wyszukać, T E D, coś tam, coś tam i takich rzeczy to ta wyszukar-, wyszukiwarka nie wyszukuje. Jest odświeżony wygląd yy, yy, wyszukiwania. Te kółeczko zawsze coś się kręciło. Te kółeczko zawsze coś się kręciło.